Dwukondygnacyjny dom w Otominie obok Gdańska, położony na działce o powierzchni 4,5 tysiąca metrów kwadratowych. 6 sypialni, 3 łazienki, 3 garderoby. Brzmi luksusowo?
A co powiecie, jak dorzucimy prywatną strefę wellness z krytym basenem i dwoma saunami? Chodźcie z nami zobaczyć tę nieruchomość.
Dom, do którego Was dziś zabierzemy, mieści się w Otominie, cudownej miejscowości tuż pod Gdańskiem, usytuowanej w otulinie lasów nad Jeziorem Otomińskim. Znajdziemy tam stadniny koni, karczmy, hotele i inne atrakcje, ale co najważniejsze, możemy rozkoszować się długimi, leśnymi spacerami brzegiem jeziora, jednocześnie mając 20 minut drogi do centrum Gdańska. Rezydencja, której bryła zachwyca eleganckim dworkowym stylem, położona jest na terenie około 5000 m2 z zagospodarowanym ogrodem i uroczo położonym prywatnym stawem. Wnętrze willi urządzone jest w eklektycznym stylu. Znajdziemy tu nowoczesne kontrasty czerni i bieli, przełamywanej nietuzinkowymi dodatkami glamour. Dominują wysoko połyskowe powierzchnie, nowoczesne designerskie meble, ale także klasyczne detale, takie jak kute balustrady i francuskie posadzki, nadające nieruchomości pałacowego charakteru. Na parterze znajdziemy duży salon z kominkiem, połączony z dużą minimalistyczną białą kuchnią i elegancką częścią jadalną, co stanowi spójną, jasną przestrzeń i sprzyja spędzaniu wspólnych chwil. Z tej części domu mamy wyjście do domowego wellness, w którym zachwyca kryty basen, a także dwie sauny, sucha i parowa z osobną łazienką. Z basenu roztacza się widok na ogród, a dla lubiących kąpiele słoneczne polecamy ogromny taras, który można zaaranżować na bajkowy ogród zimowy.
Piętro tej nieruchomości jest cudowną oazą spokoju dla całej rodziny. Odkryjemy tam trzy przestronne sypialnie z garderobami, jedna z nich z fantastycznym pokojem kąpielowym i wyjściem na wspomniany wcześniej taras. Dodatkowa luksusowa łazienka oraz imponujący pokój ze stołem bilardowym i miejscem do relaksu, sportu i zabawy.
Działka o powierzchni 4,5 tysiąca metrów kwadratowych daje nam wiele możliwości rekreacyjnych, a przynależne do niej oczko wodne, które jest otoczone malowniczymi drzewami, dodaje romantycznego charakteru. Otomin ze względu na swoje bliskie położenie od Gdańska daje poczucie sielskości z wygodami miejskimi na wyciągnięcie ręki. Jeżeli szukasz luksusu w sielskim otoczeniu z zieloną przyrodą, ten dom jest właśnie dla Ciebie.
Skontaktuj się z nami, a pokażemy Ci wszystkie możliwości tego cudownego miejsca.